Poznań, miasto doznań. Niedziela i jak zwykle szkieły na posterunku. Cały rok takich oglądamy. Kiedy tu ludzie wypoczywają, kiedy mają czas dla rodzin, ile oni godzin kwartalnie robią, skoro w Poznaniu tak. Cały rok. Albo biegają po asfalcie przy różnych temperaturach, jacyś tam, ja nazywam ich szaleńcami, nie? Albo, o, czasami przemknie jakiś rowerzysta. Następny orzeł. Albo jakieś gromady gejów idą na tarło. Też oczywiście centrum miasta. Albo jakieś mecze czy inne imprezy. Ja tak się zastanawiam, czy, czy to zwierzchnicy nie mają litości dla swoich podwładnych? Cały rok, całą dobę, święta, nie święta. A co by było, gdyby takie imprezy zabezpieczali sobie organizatorzy na swój koszt? Zobaczcie, Jehowy, których się część ludzi śmieje. Jehowi robią swoje imprezy zamknięte, mają swoje służby, nie zatrudniają służb państwowych ani miejskich. Czyli to się da. Dlaczego się nie da y, y, w takich sytuacjach? Czy ma ktoś takie rozeznanie? Patrzcie, tutaj stoję już dziesięć minut, przez te dziesięć minut przejechał jeden rowerzysta. To jak to działa? Tylko tym szkiełom, że tak powiem, współczuć. Dziękuję.